Dzisiaj czytanie Izajaszowe, które znamy bardzo dobrze, albo przynajmniej słyszeliśmy już nieraz tę opowieść o tym znaku, który król prosi od Pana, a właściwie Pan zachęca króla, mówi: no proś, proś o znak. Mówi: nie będę prosił o żaden znak, ani z wysoka, ani z niska. I Pan Bóg mówi: dobrze, nie prosiłeś, ale Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i dadzą mu imię Emanuel. Dzisiejsze czytanie być może jest dobrym punktem do wyjścia do refleksji takiej bardzo prostej, takiej refleksji o tym, jak my myślimy o naszym życiu, o naszej historii. Wydaje się bowiem, i wyznam Państwu, że ja mam z tym bardzo, bardzo, bardzo duży problem, a żeby przestawić się na takie adwentowe myślenie o historii. Wydaje się bowiem, że cały ten adwentowy czas, wszystkie czytania próbują zaprosić nas do tego, żeby patrzeć na historię od końca. Żeby patrzeć na historię od tego momentu, w którym ta historia się skończy. Nie od tego, w którym się zaczęła. No jak to? Ano tak to. Cały adwent pokazuje nam jakieś proroctwa, opowiada nam o Mesjaszu, który przyjdzie, o Mesjaszu, który będzie. I my, kiedy czytamy słuchamy czytań, które opowiadają o VII wieku przed naszą erą, o VI wieku przed Chrystusem, o V wieku, o czasach Izajasza, o czasach Jeremiasza, o czasach sędziów, o mucha. Kiedy słuchamy tych czytań, to automatycznie myślimy o tym, że te proroctwa wypełniły się w Chrystusie. A zatem patrzymy na przeszłość z tej strony, z tego, co było potem. Bo kiedy słuchamy tego proroctwa chociażby o Pannie, która porodzi syna i któremu nadadzą imię Emanuel, to od razu myślimy automatycznie o Matce Bożej i o jej synie, o Jezusie Chrystusie, który narodził się w Betlejem. Wydaje się zatem, że cały Adwent próbuje nas nauczyć tego myślenia, że kiedy jesteśmy tu, to patrzeć na historię stamtąd, to znaczy od końca. No tak, no ale historia z reguły uczymy się, że to jest coś, co było za nami, to było coś, co jest tam, co jest dawno temu.
To znaczy, że ja znalazłem się w tym punkcie mojego życia, bo wcześniej 10 lat temu wydarzyło się coś, a jeszcze 15 lat temu wydarzyło się coś innego, a jeszcze 25 lat temu wydarzyło się zupełnie coś innego. I w związku z tym, że wydarzyło się coś tam i potem ja wybrałem taką, a nie inną drogę i potem kogoś spotkałem, a potem kogoś nie spotkałem i coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, oto i dzisiaj jestem tu. Tak wydaje się, że to jest nasze normalne myślenie o historii. Adwent i wszystkie lektury biblijne próbują pokazać i zaprosić nas do tego, żeby patrzeć na historię stamtąd. To znaczy, że ja znalazłem się dzisiaj tutaj, owszem, również dlatego, że były tam te wybory, ale znalazłem się przede wszystkim dlatego, że być może Pan chce mnie poprowadzić dokładnie do tamtego miejsca. Mówią Państwo, no cóż za różnica, czy ja myślę o historii tak, czy śmak. A wcale nie. Bo to jest zasadnicza różnica, bo to znaczy, że nie zatrzymałem się tylko i wyłącznie na przeszłości. Nie zatrzymałem się tylko i wyłącznie na tym, co tam się wydarzyło i broń Boże jeszcze na tym, czego nie narozrabiałem, czego nie nagrzeszyłem i siedzę tam i zastanawiam się, co mi się wydarzyło, ale to znaczy, że myślę o moim życiu zwrócony ku przyszłości. I wydaje się, że to jest właściwa droga. I tak przypominam sobie Światowe Dni Młodzieży i ten czas, kiedy papież Franciszek był w Polsce i mówił o tym. I zdaje się, że raz i drugi nawiązał do tej myśli. Mówił, że owszem, przeszłość jest czymś ważnym, ale nie możemy się w niej zamknąć. Bo Pan Bóg nie jest tak, że zwraca uwagę tylko i wyłącznie na nasze wady, na nasze grzechy, ale przede wszystkim ma dla nas jakąś misję, jakieś posłanie. Nie wiem, czy próbowali Państwo pomyśleć kiedyś o swojej historii, o swojego życia właśnie w ten sposób. Patrząc w przyszłość, nie tylko w przeszłość. Zadając pytanie nie co się stało, że znalazłem się tu, ale przede wszystkim czego Pan Bóg jeszcze w przyszłości ode mnie chce, że mnie do tego miejsca doprowadził.
Sunday, oh, and I become telling all the way so, and that I wake up here and that I call. Sunday, oh, and I oh, and I call, yes, I and I call, telling of my woe, and this Sunday come and I become telling oh, it's under, and then they call.